w w w kropka t v fly kropka com. Non-stop music.
Po czwartej rundzie zakwalifikował się pan Duże P i Robur. I teraz jest dla nich mikrofon. A wy zróbcie, kurwa, taki wielki hałas, żeby oni w końcu dali z siebie wszystko! Pan Duże P i Robur to są następni finaliści drugiej edycji Wielkiej Bitwy Warszawskiej.
Nie wiem.
Raz, raz, dwa.
Dawaj, rozkręcałem publikę może, co? Na początku publikę, albo jak Yo.
A, a battle jedziemy!
Ej.
Battle jedziemy!
To dawaj, yo, ej. Czujecie ten beat, bo to beat jest nasz like, yo. Ej, w górze ręce, jak się widzę, w górze ręce. W górze ręce, ej.
Głośniej!
Podniesiecie je do góry, ej, poczujcie ten rytm, poczujcie ten beat, który lekko płynie. To jest pan Duże P, czyli pan Duża... Wiesz co, słyszałem, że jesteś specjalista, słyszałem, że grzebie słaby M C, nie pogrzebiesz tutaj żadnego więcej. To ja tutaj będzie najgorzej remis, remis to jest dla mnie coś w stylu premii. Bo wiesz, ja dopiero tutaj raczkuję, a ty słyszałem płytę swoją wydajesz? W M C Records nadałeś płytę z mezem, nagrałeś z mezem, śmierdzisz majonezem. Ej, to właśnie było tak. Piłka jest jedna, a bramki są dwie. Kto to? Robur pan Duże P. I każdy o tym dzisiaj już wie, że ja go niszczę. Tu jak tak, że braknie wam tutaj tchu, więc w górze ręce, w górze łapy. Pokażcie mi wszyscy tutaj swoje łapy, dawaj, P.
Yo! Yo! Aj!
Aj, zabrakło ci słów!
Jedziemy ostro!
Zabrakło ci słów, więc się lepiej przyznaj.
Yo! Brzmisz, jakbyś wypił za dużo warek premium, a ja mam ładne rymy, jak żonę Jarek Bieniuk.
Aha.
Ej, sprawdź to, Duże P ma ten styl, a ty, ej, ty to jesteś synonim klęski. Duże P jest tutaj, mogę zjeść cię. Masz tu helikopter, ja cię zestrzelę w mieście, bo jestem jak siedzący na dachu snajper. Ej, twoje spodnie przypominają lajkrę. Nie, może one są szerokie. Ej, co ty tam masz ukrywać pod tym wielkim krokiem? Ej, sprawdź to, możesz się podciągnąć, bo twoje rymy są słabe, moje są jak żądło.
A?
Mogę cię wciągnąć, wciągnąć cię nosem.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Duże P, jakbym lirycznie sprzedał kosę.
Jedziesz, nie!
Ej, proszę, dobra, my się jedziemy, ej, ale to jest zabawa i wszyscy to już wiemy, więc podnieście ręce wszyscy w górę teraz, bo wiecie dobrze, że jeszcze nadejdzie nasz czas.
Yo! Yo! Aha! Yo! W górze ręce, w górze ręce!
Podnieście ręce wszyscy w górę, ja was proszę, bo to są zawodnicy z Woli sześć trzy osiem.
W górze ręce, w górze ręce!
Podnieście ręce wszyscy w górę teraz, bo dobrze wiecie, że tu jeszcze przyjdzie nasz czas.
Yo, w górze łapy, w górę łapy! Chcę zobaczyć to! W górze ręce!
Podnieście ręce i bądźcie tu za tydzień, bo ja to wygram albo on to wygra, tak to widzę.
Yo! Aha! Yo! Yo!
Tak to idzie tu, freestyle z miasta W W W, W W W, a potem będzie A, liryka jasna jak dwa razy dwa.
Ha!
Proste, właśnie jadę tutaj nie z riposta, żadna chłosta, lecz jedziemy sobie spoko. Właśnie na wolny styl mrużę oko, wszystko krąży, bo tak krążyć to ma. Wszyscy ręce w górę, ręce w górze widzę, w górze ręce, chcę widzieć tego więcej, w górze ręce, chcę widzieć tego więcej, w górę łapy, rozkręcamy te rapy, yo.
Ej, yo, yo! Raz, dwa, sprawdź to, to będzie dobre, ziomek.
Yo.
Chcę widzieć wszystkie ręce podniesione.
Yo.
Chcę je widzieć w górze, kiedy ja to nawijam.
Aha.
Bo duże P jest, duże P jest tu, to czyli ja miałem tego nie mówić, bo ona mnie za to jedzie.
Yo.
Że mówię ciągle, że duże P jest tu jak niedźwiedzie. Możemy się uściskać, bo śmieje nam się z pyska, bo to wygrane, ej, to oczywiste obaj.
Yo. Aha. Yo.
Przeszliśmy tu do rundy kolejnej, on zmienia beat.
O.
Ej, czy ja się tym przejmę?
O. Yo.
Ej, czy ja wyglądam wam na Eminema? Mogę rymować właśnie tak jak on, ale po co?
Nie, nie ma, nie ma.
Kto tego stylu nie ma? Ej, sprawdź to, mogę rymować tak szybko jak on, bo duże P jest tutaj i on właśnie jest dobry ziom. Ej, nie, no dobra, ej, to jest żałosne, cała energia zeszła, ej, usiadłbym, daj mi jakieś krzesła, ej.
Ej. Ej, jak on ma imię, mówicie? Duże P.
Duże P.
Jak on ma na imię? Jak on ma na imię? Jak on ma na imię?
Ej.
Jak ja mam na imię?
O.
Jak ja mam na imię? Jak ja mam na imię?
Robur, jak on ma na imię? Jak on ma na imię?
Jak ja mam na imię? Ej, to jest proste, tak jak to, że ten beat to Slim Shady. Ej, właśnie on tutaj udawał Eminema, ta scena właśnie jest tutaj dla nas. To jak ananas egzotycznie wyglądam ślicznie, kiedy jadę ze stylem ekwilibrystycznie. On ma ten kaskiet i jest na czarno, czarno jest kolorem idealną, bo jedziesz teraz, no to zaczyna, yo.
O. Dobra. <laughs>